No dobrze, to teraz, żeby zachować właściwe proporcje, proszę powiedzieć nam dwie pozytywne cechy taty i jedną negatywną. Bo nie może być liderem ktoś, kto nie ma żadnych wad. Bo lider bez wad odrywa się od społeczeństwa. Mam rację?
Tak, mój tata jest, powiem w kontekście tych wyborów, bardzo zdeterminowany i odważny, co już pokazuje w tej kampanii. A nad wadą, no tu mój tata siedzi, potem będę z nim jechał autem, no.
Trudno, jak gdyby wyrokiem losu czy wolą Bożą, wolą ludu został prezydentem, to nie takie strzały dostanie, jak dzisiaj mógłby usłyszeć. Ma jakąś wadę, czy nie ma? <laughs>
Trudno o tę wadę, tak jak tata mówi. No jestem w zakłopotaniu, muszę przyznać.
Bo
No, wadą w tej kampanii niech będzie to, że przez ostatnie 4 czy 5 miesięcy, nie wiem ile ta kampania trwa, jest taty na pewno mniej w domu. Mam mniej czasu, żeby z nim porozmawiać, żeby mu się pożalić. Też wiadomo, teraz nie chcę zawracać mu głowę swoimi problemami. Oczywiście rozmawiam z nim na bieżąco, jesteśmy w kontakcie i on wie, co jest u mnie i ja u niego, ale no jest tego kontaktu faktycznie mniej, nie możemy zagrać sobie w szachy czy obejrzeć wieczorem jakiegoś meczu w ostatnich tygodniach.
ja bym naszą rozmowę podsumował tak. Panie Danielu, pokazał pan teraz zdolność manewrowania. I
Dziękuję.